Witam serdecznie. Bardzo ważnym elementem podczas wykonywania różnych zadań jest prosty i szybki dostęp do wkrętów, śrub, kołków czy innych drobnych elementów. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam przedstawić wyjątkowy organizer firmy Stanley, który pozwoli nam uporządkować warsztat w domu lub firmie. Czym on się wyróżnia, jakie posiada zalety? Organizer posiada konstrukcję pozwalającą spinanie kilku organizerów ze sobą. Przezroczysta pokrywa jest wykonana z tworzywa PC, który jest najbardziej przezroczysty wśród najtwardszych i charakteryzuje się bardzo dużą wytrzymałością i odpornością na uderzenia. Ruchome przegrody pozwolą nam na korzystanie z wybranych elementów bez konieczności przenoszenia całego organizera. Metalowe zatrzaski w stabilny sposób zabezpieczą przeciążony organizer przed otwarciem. Dodatkowo organizer posiada zabezpieczenie IP53, czyli ochrona przed pyłem i wysoki stopień ochrony przed wodą. Podsumowując, jest to organizer, który będzie idealnym uzupełnieniem serwisów, warsztatów, majsterkowiczów lub osób wyjeżdżających na montaże, gdzie czas i szybkość w działaniu pozwolą nam na jeszcze szybsze wykonywanie zadań. Także pamiętajmy, odpowiedni dobór organizera pozwoli nam w znaczący sposób przyspieszyć naszą pracę. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków PPN.